Mocno i czule, a wszystko wybaczę. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
<clears throat> Mamo, powinnaś jeszcze spać o tej porze.
Mamo, to miała być niespodzianka.
Nic nie szkodzi, ale chętnie przyjmę życzenia teraz.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Hej, niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam, niech żyje, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Wystarczy, wystarczy, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A to od taty.
Dziękuję.
Nie otworzysz?
Otworzę. Och, jakie piękne. Dziękuję bardzo.
O, już wstałeś?
Jak widać.
A co z twoim dobrym humorem? Jeszcze śpi.
Wczoraj rozmawialiśmy o niewierności, pamiętasz? Myślałem o tym dziś rano.
Nie poruszaj tego tematu.
Myślę, że potrafiłbym zrozumieć, gdyby coś takiego się zdarzyło.
Nie zawracaj sobie tym głowy.
Tato, jesteś tam sam. Rozumiem, że od czasu do czasu możesz mieć chęć spotkać się z kimś.
Nigdy nie szukałem innej kobiety.
O czym tak rozprawiacie z samego rana?
O niczym.
Jakub, coś się stało?
Nie, mamo.
To dobrze. Dziś mój wernisaż i moi wspaniali mężczyźni muszą mieć doskonałe humory. Hej, słyszycie?
Słyszymy?
No, w takim razie idę przygotować wspaniałe śniadanko.
A ja chyba pojadę do Oli.
Wczoraj tam byłeś.
Parę godzin. To za mało. Oczywiście mogłem zostać dłużej, gdybyś na przykład zaproponował mi nocleg u siebie w domu.
A ona nie mogła ci go zaproponować?
Nie chcę nadużywać jej gościnności.
Gotowa? Wreszcie?
Poczekaj, poczekaj jeszcze chwilę. Muszę zebrać myśli.
Czekam, czekam. Mamy czas.
Chciałabym wyjść stąd jak najszybciej.
Dzieci się postarały.
Uprzedzam i odpowiadam na kolejne pytanie. Andrzej nie.
A przeprosił?
Mhm. Tak. Przesłał nawet uściski przez dzieci.
Bardzo to ładne masz.
Co? Ach, to.
Mhm.
Od Andrzeja.
To jednak się postarał.
Rzeczywiście. Chodźmy już stąd.
Bardzo się cieszę, że przyjechałeś.
Chcę wykorzystać każdą chwilę. Za parę dni zacznę studia i wtedy pewnie rzadko będziemy się widywać.
To prawda.
Chociaż może nie tak rzadko. Jeśli mój plan się powiedzie,
Jaki plan?
może uda mi się przenieść do Warszawy.
Dobra myśl.
Nie cieszysz się?
Ucieszę się, jak twój plan się powiedzie.
Porozmawiam z ojcem.
A nie możesz tego sam załatwić? Wątpię, czy się zgodzi.
I tak nas nie rozdzieli.
To jak długo dzisiaj zostaniesz?
Wieczorem mama ma wernisaż.
To musisz przy niej być.
Ale najpierw przy tobie.
Zalewski już przyszedł? Iwona.
No tak, pani doktor, już zaraz tu będzie.
To co? Tak jak się umawialiśmy?
Dokładnie. Tylko nie przesadzajmy.
Ale to kumpel Andrzeja nic mu nie zrobi. A my będziemy mieć niezły ubaw. Chodzi i węszy. Trochę się z niego ponabijamy. Obydwaj będą mieć nauczkę.
Ordynatora jeszcze nie ma?
Czekamy na niego.
A gdzie jest?
Iwonka, dzwoniłaś do niego, prawda?
Tak, dzwoniłam, ale ma wyłączoną komórkę. Aha, i dzwoniła Ania, jest chora, także też jej nie będzie.
Chyba ordynator wie, że jest zebranie.
Tak wie, ale zdaje się, że akurat gdzieś wyjechał.
Zamierzacie tak siedzieć i czekać?
A co mamy robić? Zacząć bez szefa?
Dlaczego nie?
Lepiej nie ryzykować.
Czy to się często zdarza?
Co?
Że wasz szef jest nieobecny na stałym zebraniu.
Nie. Jeśli jest tylko w szpitalu, to wpadam czasem, by zorientować się, co słychać.
Halo?
Och, Rafał, proszę cię, głowa mi pęka. To co, że nie piłam? A forsa? A skąd ja wezmę tyle forsy?
Piszesz piosenki?
Póki jeszcze mogę. Stary ciągle truje o medycynie. Może mi się prędzej znudzić niż jemu. Wtedy zrobię to.
A muzyka?
Muzyka to moja młodość. Któregoś dnia będę miał pewnie łeb tak naładowany informacjami medycznymi, że zapomnę o niej.
Wykształcenie to dobra inwestycja.
Gadasz jak mój ojciec. Wyznaje jakąś wapniacką zasadę, że syn powinien iść w ślady ojca.
Twój ojciec jest lekarzem? Mój też.
Żartujesz? Nie mów tylko, że ty też.
Dokładnie. Jestem na drugim roku.
Gdzie?
W Krakowie. Ale może spróbuję się przenieść.
Masz rodzeństwo?
Nie. A ty?
Siostrę. Odbywa właśnie staż w szpitalu ojca.
Poważnie? Który to szpital?
Co oni tu wyrabiają? Może mi pani powiedzieć, co to ma znaczyć? Znalazłem to w koszu na śmieci.
A to pewnie ktoś wyrzucił.
No, na to wygląda, tylko że to strona z karty pacjenta. Ze wszystkimi szczegółami, dane osobowe, diagnoza, wszystko.
A, o to panu chodzi.
Takich dokumentów nie powinno się wyrzucać do pierwszego lepszego kosza.
A to na pewno popsuła się znowu niszczarka.
Własnym uszom nie wierzę.
Iwona, nie wiesz, gdzie może być klucz do archiwum?
A jest tam gdzieś, w zabiegowym. Znaleźć ci?
Gdybyś mogła.
Klucz do archiwum? Gdzieś w zabiegowym? Czy ordynator o tym wszystkim wie?
O czym?
Chodźmy stąd. Dobrze?
Dokąd?
Przejdziemy się.
Zaczęło padać.
No to pokażę ci siłownię.
Pracuję nad innymi mięśniami.
Uważaj, żebyś się nie przetrenował.
O co ci chodzi? Całkiem miło nam się z Maćkiem gawędzi, nie?
No, jesteśmy pokrewnymi duszami.
A on chciał mnie bić.
Nie wiedziałem, że tak fajnie się z tobą gada.
Szybko się zaprzyjaźniliście.
A ty idź już stąd wreszcie. Mam cię dość.
Dlaczego to zrobiłaś?
Przyszedłeś po Martynę?
Zgadza się.
Niepotrzebnie. Mieliśmy razem wyskoczyć coś zjeść.
Chciałbyś, co?
Przepraszam, możemy iść.
Jak długo można gadać?
No i Iwona opowiadała mi, co się dzieje na oddziale. Mają jakiegoś inspektora.
Coś słyszałem. Mama opowiadała ojcu.
Wszędzie wtyka nos i zamęcza wszystkich pytaniami. Idziesz z nami? Bo chcę coś zjeść, jak mamy jeszcze pracować.
Nie, nie jestem głodny. Zrobię coś w międzyczasie. Mniej zostanie na jutro.
Co mu się stało?
Może nie spodobało mu się to, co powiedziałaś?
A co ja powiedziałam?
Wiesz, jak nazywa się ten inspektor? Zalewski.
Jakiś kuzyn Czarka?
Mm-mm.
Jego ojciec?
Właśnie.
O. To dlatego się tak zmieszał. No, dlaczego nam nic nie powiedział?
No zgadnij.
Jeśli jego ojciec podobnie zachowuje się w domu, to naprawdę współczuję Czarkowi.
Zupełnie niepotrzebnie. To świrus.
Mój dług wobec ciebie rośnie w niesamowitym tempie.
A nie przejmuj się długiem. Dzięki, że jednak przyszłaś. Przyniosę ci śmietankę.
Rafał bardzo dba o ciebie. <laughs> Prawdziwa sielanka.
No, bystra jesteś.
Szybko zapomniał o tym, że to przez ciebie wylądował w szpitalu.
Nie twoja sprawa.
Jeżeli mamy być ze sobą, to chyba jednak moja.
Kto? Ty i Rafał?
Zgadłaś.
A Rafał już o tym wie?
No, uśmiechnij się. I nie myśl o forsie, tylko środek do zdobywania celu.
Tak, tylko że ja jej nie mam.
Ewa? No jak tam wszystko w porządku? No po co zapraszaliście Zalewskiego na to spotkanie? Czego ma się dowiedzieć? Róbcie swoje. Ja sobie poradzę z Zalewskim po powrocie. Co? Wy sobie też radzicie? To świetnie. Na razie. Cholera.
Kochanie, ja już jestem gotowa.
A ja nie.
Co się stało?
Dzwoniłem do szpitala.
I co? Zawalił się bez ciebie?
No.
Przestań myśleć o szpitalu.
I rozmawiałem z jedną lekarką. Była jakaś dziwna. Wydawało mi się, jakby ze mnie kpiła.
Proszę cię, trzymaj lepiej kciuki za mój wernisaż, żeby tylko nic się nie stało.
Obrazy solidnie wiszą na ścianach?
No mam nadzieję, że ktoś się tym zajął.
No, to co może się stać? No. Mm.
Nie mogę uwierzyć, jak to się stało. Gdybym się w porę wycofała, to
Słuchaj, z pokerem tak już jest. Kiedy zaczniesz, to nie możesz skończyć.
nieźle mnie załatwili.
Mhm. Ja też się dałem nabrać.
Naprawdę? Nie widziałeś, że to są cwane gnojki?
Ja nie wpuściłbym cię w paszczę lwa.
No nie wiem. Ostatnio czuję, że nie mówisz mi prawdy.
Tak jak z Kingą.
A co jest z Kingą?
Zdaje się, że robi sobie duże plany wobec ciebie.
A ja wobec niej? Żadnych.
Naprawdę? I robiłaby sobie nadzieję tak, bez niczego?
Nie znasz jej.
A ty ją znasz.
No ja widzę, że ta przegrana to odebrała ci rozum.
Rafał, to jest kupa forsy.
Aniu, mówiłem ci, żebyś się tym nie przejmowała. Przestań gadać od rzeczy.
Chwalą mnie. Słyszałeś?
Bo piją twojego szampana.
Nie bądź cyniczny.
Wiesz, podsłuchałem tamtych dwóch facetów, widzisz? Nie piją szampana.
Widzę.
Też cię chwalili.
Dlaczego Jakuba jeszcze nie ma?
Mówiłem ci, że ta dziewczyna ma na niego zły wpływ.
Andrzej, proszę cię, nie dzisiaj. Jestem taka szczęśliwa.
W porządku. Na pewno zaraz się zjawi. No, co mam jeszcze powiedzieć, żeby nie zepsuć tego twojego szczęśliwego dnia?
Nic nie zepsuje mojego święta. Nawet nie wiesz, jak bardzo się cieszę, że jesteś tu dzisiaj ze mną.
Ja też.
Jeśli naprawdę jest ci obojętny, dlaczego chciałaś, aby odszedł? Czego się boisz? Że serduszko znowu mocniej zabije?
Przestań mnie już zadręczać. I pospiesz się, jeżeli chcesz zdążyć na ten wernisaż.
Ty go jeszcze kochasz.
Przestań.
W takim razie co ci przeszkadza, że sobie pogadamy? Boisz się.
Powiem ci. Powiem ci, jak tak bardzo chcesz.
Powiedz.
Tylko uważaj, bo to może być dla ciebie szok.
Chodzi o ciebie, prawda? Wiedziałem.
Nie. Chodzi o ciebie i twoją cholerną rodzinkę.
Rozmawiamy teraz o Maćku, więc zostaw moją rodzinę w spokoju, okej?
A Maciek to niby kto?
No, Maciek to Maciek.
Tak? A co byś powiedział, jakby się okazało, że Maciek to twój brat?
Zamówiłam za mało szampana.
Przestaną pić i zaczną oglądać twoje obrazy.
Znowu zaczynasz.
Wybacz mi, ale nigdy nie przepadałem za tym środowiskiem.
Nie pozwoliłeś mi poznać swojego, więc niestety nie mogę ci się zrewanżować tym samym.
Nie kłóćmy się tu, skarbie, wszyscy na ciebie patrzą.
Na mojego przystojnego męża, który jest dzisiaj ze mną. Kocham cię za to.
Ja też cię kocham, kruszynko.
Nowi goście. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno.
Co to za maskarada? Nie zamknęły się tunele czasu.
Za pomocą tajemniczego zaklęcia średniowieczny rycerz i jego giermek przenoszą się w czasy współczesne. Niestety ich potomkowie lądują w XV wieku. Oj, niełatwo będzie się przystosować. Goście, goście, część druga w sobotę o 25:00. W najbliższym odcinku.
Mam pewne informacje na temat Jacka. Podejrzewamy, że schwytali go ci sami ludzie, którzy porwali ciebie i Kim. Odkryłem podziemny areszt wojskowy, w którym przetrzymują Wiktora Dreizena. Przecież go zlikwidowałeś. Co ci przyniesie ulgę, Wiktorze? Zabicie mnie, senatora i tysięcy innych wrogów?
Wstrzymaj oddech na 24 godziny. Niedziela,